Witam Was wszystkich serdecznie. Mam pierwsze uroki życia na wsi. Dzisiaj niestety dopadało śniegu i zakopałem się pod własną bramą, własnym autem. Niestety ten szpadelek nie daje rady odśnieżać, bo jest za wąski, szpiczasty, niewygodny. Musimy coś wymyśleć. Co jest? To jest Simba. Wróć, Mija. Mija, wróć. Wróć, Mija, tutaj ten teren musimy odśnieżyć. Wróć, na podwórko. O, ona woli w śniegu się taplać. Simba, ty musisz zostać, bo ja cię nie będę pilnował. Czy ty nigdzie nie uciekasz? No niestety muszę coś wymyśleć, żeby tu odgarnąć. O, to jest nasz rudy kotek, ma na imię Henio. O, tak się właśnie bawi z psami. To jest zabawa psa z kotem. <laughs> U nas psy żyją w komitywie z kotami. Nie ma z nimi problemu. Auto niestety utknęło w śniegu. O, jak widzicie, jak spojrzycie sobie tam dalej, nie wiem, czy widać, tam daleko, spróbuję zbliżyć, o, no to tam jeździ jakiś pług, nam odśnieża drogę, ale tutaj mamy jeszcze 350 metrów prywatnej drogi, no nie, i niestety nikt nie odśnieży. A nie, to kulik jest, widzicie? Nie widzicie pewnie. To jest ciągnik z sankami. Kulik, jacyś sąsiedzi robią. Spokój, Miunia. No i tak, że bierzemy się za odśnieżanie, jeszcze nie wiem jak, ale coś wymyśliłem. Mam tu taki kawałek brzuski. Nie mówię o tej, co stoi, tylko tam takie leżą obcięte wcześniej. I będę się starał z jakiegoś kawałka płyty zrobić taką szuflę do odgarniania. A zobaczymy, włączę się z powrotem, jak mi się może coś uda, albo jak mi się uda odśnieżyć. No po prostu, żeby wyjechać do pracy dzisiaj wieczorem znowu, potrzebuję autem wykręcić, żeby móc w tamtą stronę się skierować. Ale niestety na razie jest to niemożliwe. Rano się zagrzebałem, ledwie wycofałem. Muszę tu podgarniać trochę. Może posypać solą albo coś. W ogóle tu mam piękne widoki. To swoją drogą, bo rozciąga się widok przepiękny, przecudny. Tu mam jeszcze kawałek łąki, las. Psy są szczęśliwe. Nie no, Simbę bym wypuścił, ale nie mogę nagrywać i jego pilnować. Musiałem go wziąć na smycz, bo niestety jest hultajem, który potrafi gdzieś tam zwiać na sekundę, tym bardziej jak jest kulik, jakby nie daj Boże tam pobiegł do drogi. Krzywdy nie powinien zrobić, bo to raczej pies, który jest, że tak powiem, ostry na własnym terenie, na podwórku. No taka jest jego natura zresztą i rola. Chodź, Simbuś, zobaczycie jego za płotem z tamtej strony niestety. Więc raczej tak jakby gdzieś poleciał, nie powinien być agresywny i ostry. No ale nigdy nie wiadomo, to jest zawsze zwierzę, to jest pies. Ma swoją własną naturę, a tam mamy kompostownik, jeżeli widać. O, tam, tam, tam. Zapełniony już, bo właśnie kurom sprzątałem w kurniku. Wyniosłem trochę tego z wierzchu, przynajmniej wilgotnego, że tak powiem, i dosypałem słomy. Tutaj mam piękny widok. No mówię, no niestety nie przejdę się, musiałem wrócić się po smycz. A teraz to się bierzemy za szuflę i może spróbujemy tu odgarnąć.
Hurra, sukces. Odśnieżyłem, ale powiem wam, że było cholernie ciężko. Auto, jak widać, już jest skierowane w dobrym kierunku. Już można wyjeżdżać do pracy. Oczywiście do pracy jeszcze mam 2 godziny, ale lepiej wcześniej przygotować się, żeby być zaskoczonym później. Powiem wam tak, zrobiłem tą łopatę, taką samoróbkę. Tutaj brzozowy kołek, kawałek deski, ale no zdała egzamin, no bo musiała zdać egzamin, musiałem wyjechać, ale nikomu nie polecam takiej przyjemności szuflowania tym, to jest coś strasznego. Ta płyta jest cięższa od kija, więc sam śnieg nie jest takim problemem na tej szufli, co sama ta szufla jest jej ciężar, tak? Ale już mogę wyjechać, no mam nadzieję, że tam dalej się nie zakopię, aczkolwiek wczoraj wyjechałem i wjechałem dzisiaj rano, więc tam nie było tak najgorzej. Tutaj u nas pod bramą strasznie nawiało z pól po prostu, tak? Tutaj z okolicy, no i na bramie się zatrzymywał ten śnieg. Więc niestety tu cała pryzma, którą nasypałem. Mówię, no egzamin łopata zdała, ale nie polecam, bo ramiona, barki to mnie tak bolą, jakbym był z 1,5 godziny na siłowni. Więc może jeszcze wybiorę się dzisiaj z pieskami na spacer, to może coś nagramy. A na razie to pozdrawiam, do usłyszenia.